Dzień dobry, witam w mojej kuchni.
Yy...
Dzisiaj ugotujemy pasztet szczeciński w mikrofalówce.
Dobra, dobra, dawaj, bo powietrze nas spier... Mamy M-kę. M-kę wziąłem od Artura. Artur, że dobry człowiek, powiedział, że mogę sobie ją poskładać, <laughs> więc tak zrobimy. I dzisiaj nietypowa M-ka, ale do niej zaraz wsadzamy ją na podnośnik. Fajne jest to.
Daj mu! Ty no powiem ci, że na milimetry.
A teraz ty możesz parkować. <laughs>
Powiem ci, że na milimetry, co nie?
Dobra, ustawiaj im ją na podnośnik i zaraz przechodzimy do tego, co z tą B M-ką jest nie tak. Daj przód do wyjścia. Oj, ten, ślizgają się koła.
Żeś, żeś nagrzał.
Ale poszła, ja już wiedziałem, że jak ona tam prześlizgnęła mi się, to mówię... Luks.
Dobra, dawaj niewolniku tam, kur... Dawaj niewolniku! A ty co drugi niewolniku nagrywasz?
<laughs> Ty. Ostatnio się zesrali w komentarzach, że Murzyn do ciebie mówię.
A ja niewolnik.
<laughs>
Gotowanie pasztetu numer dwa.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Yy, dzisiejszy odcinek będzie o M cztery. Niezwykłym M cztery, bo jest go mniej niż C S A, chyba.
C S chyba trzy tysiące albo trzy i pół.
Niech będzie, niech będzie, że wyszło M C, M trzy C S A tysiąc, M cztery, M trzy. Yy, to dzisiaj mamy M trzy, M cztery, <laughs> M cztery.
Nie, nie. Wypominajcie mu to w komentarzach.
Ale nie, ogólnie nie. Nie powiesz mi, że ten samochód powinien być M trzy tak naprawdę, bo jest coupé.
No powinien być M trzy.
No właśnie.
M cztery powinno być cztery, bo to, to trzy furtki, a nie cztery.
I gdzie oni zbłądzili? A gdzie oni zbłądzili?
Nie wiem, debile.
Dzbanki, dzbanki.
Jak, jak kocham B M K, no to za to, co zrobili, to... I jak jedynki z przednapędem, to już w ogóle. I, i, i jeden pięć to...
A nie, to oni się powinni gonić. To nie są już B M ki, to są mini tak naprawdę. Te nowe jedynki to miniacze.
Yy, powracając. Jest M cztery, wyszło jej siedemset pięćdziesiąt sztuk na cały świat. Dlaczego? Jest to wersja Heritage, czyli... Heritage? No chyba dobrze mówię. Czyli taka limitowana wersja yy, i wyróżnia się w nim parę rzeczy tak, takich jak dach karbonowy, który ma paseczki pod karbonem, prze, jakby przez karbon widnieje czerwony i niebieski paseczek. Jest w środku karbon z włókna, który ma przeplecioną niebieską i czerwoną nitkę również. Jest numerowany, ale nie na zasadzie niestety, że to jest sto dwudziesta sztuka z siedmiuset pięćdziesięciu, tylko po prostu jeden z siedmiuset pięćdziesięciu sztuk. Więc nie ma tak, że jest jeden, dwa, trzy, cztery i one są ponumerowane, tylko po prostu jest tyle, że limitowane do siedmiuset pięćdziesięciu sztuk. One jeszcze wychodziły chyba bodajże w dwóch kolorach, na pewno w czerwonym, w tym Heritage'u i nie chcę was skłamać, chyba w jakimś ciemnym, szarym, srebrnym, czarnym.
Był granatowy, był jeszcze...
Ale Heritage?
Tak, bo sprawdzałem dzisiaj specy... specjalnie, specjalnie dzisiaj sprawdzałem. Sprawdzałem, amerykańskie wersje ogólnie kosztują siedemdziesiąt tysięcy dolarów w całości. Angol kosztuje pięćdziesiąt.
No to mocno, to mocno, to mocno, to mocno.
No. Były granatowe, te piękne, niebieskie, czerwone i szare.
No.
Takie nardogreje.
Czy granatowe były, to nie mam pojęcia.
No ale cztery.
Ciekawe, czy żółte były. Żółte nie.
Nie było żółtej, nie widziałem żadnej żółtej.
A szkoda, fajne byłaby żółta.
Nie widziałem żadnej na sprzedaż.
E, poczekajcie chwilę, dzwonię na wizję ogólnie e, do pana Artura. Zapytamy się, czy w ogóle mogę wam zdradzić, ile ten samochód kosztował. Mam nadzieję, że tak. Gdzie jest klucz od tego paździerca?
Na dachu.
Mhm. Czemu Artur ode mnie nie odbiera? Jest mi przykro.
<laughs> Mieć oczy rozdwojone.
<laughs> No i co? No i nie odbiera. No dobra, zanim Artur za pewnie oddzwoni. Może do tej ceny wrócimy, nie wiem, zobaczymy. Ale powracając do samego auta, czyli tak, jedna z siedmiuset pięćdziesięciu sztuk, wyszycia na zagłówkach Heritage Edition, progi Heritage Edition, karbony w środku Heritage, na dachu karbonowym paski Heritage, więc jakby ten samochód ma parę takich fajnych smaczków, co normalny samochód nie ma. Yy, więc jakby fajne auto dla kolekcjonera. Jest to tak naprawdę i tak zwykła M cztery, niczym się więcej nie różni tak naprawdę od zwykłej M-ki. Yy, i, i, i co? No miała delikatny unfal. Gdzieś tutaj coś spodem przeleciało. Nie mam pojęcia, co się z nią stało dokładnie, ale felga jest cała. Opona tylko dostała strzała, zawieszenie też jest całe. Parę chłodnic od spodu dostało, z czego olejówkę już wymieniliśmy, bo widzieliście, co się stało przed chwilą. Yy, I, i, i samochód jeździ. Ogólnie został sprzedany jako samochód, który miał Motorschaden. Ale no widzicie, jakie to jest...
Właściciel nie chciał go oddać, to też można tyle powiedzieć, po prostu miał auto w leasingu, niestety ubezpieczalnia zabrała mu samochód.
A, tak, to też, to też jest prawda, co tata mówi, bo w Szwajcarii jest tak, że jak macie samochód w leasingu, to wy nie jesteście jego właścicielem, żebyście mieli to na uwadze. Samochody w leasingu tutaj są nadal własnością banku i w momencie, gdy wy zrobicie wypadek, to bank decyduje, czy ten samochód zatrzymać, czy go sprzedać na licytacji. Banki decydują za Was, jeżeli macie auto w leasingu, więc nie fajnie i ktoś właśnie stracił B M K, której nie chciał stracić, bo naprawdę poprzedni właściciel chciał ten samochód zostawić. Eee...
Woda.
A z czego to?
Mopowałem podłogę.
A, już myślałem, że to z M cztery pociekło.
A, to, to, to nie, to może z M cztery z wydechu woda.
Nie, a może? No, w każdym bądź razie jest zepsuta, tak jak widać. No, za piękna ona w tym momencie nie jest, chociaż i tak jest bardzo piękna jak na M cztery i środek w ogóle jest cudowny w tym samochodzie. Jedyną rzecz, którą ja bym chciał, żeby to auto miało, to fotele od nowych M-ek, te kubełkowe i tak samo uszyte i z takim samym logiem Heritage. Naprawdę wtedy by było top. Ale dobra, dosyć tego gadania.
Tak, tak, dość pierdolenia do roboty.
Czas przejść...
Do roboty, do roboty, jeszcze kurwa Lamborghini jest do poskładania, kurwa.
No właśnie.
Coś kierownicę trzeba przełożyć.
Dobra, tak jak słyszeliście, koniec gadania. Yy, czas zrobić yy, nasze B M W. Najpierw je rozbierzemy, a potem je poskładamy, czyli ten odcinek mamy o rozkładaniu, a następny mamy o składaniu i upierdalaniu tego auta. No chyba że Artur będzie miał jakieś kur... ale, no to ja nie wiem, Artur, więc lepiej, żebyś nie miał żadnego ale, bo tu czekają wszyscy na to, aż pokażę, jak to lata bokiem. Zanim przejdziemy do rozkręcania M cztery, to chciałbym serdecznie Was zaprosić, jak co odcinek, na stronę auto c h kropka p l i nie mylić z żadną inną stroną. Najpierw kliknijcie link na dole, bo już komentarze wysypały się, że to jest inna strona i nie taka. Więc jakby nie, auto c h kropka p l, macie za mną nawet i serdecznie Was tam zapraszam, żebyście kupowali swoje auta marzeń, bo jak wiecie, interesuję się tą motoryzacją na co dzień i naprawdę zależy mi na tym, żeby też moi odbiorcy, jeżeli mają takie możliwości, kupowali auta, które naprawdę im się podobają, bo nie sztuką jest jeździć czymś na co dzień, jak każdy, żeby po prostu jeździć. A mam nadzieję, że ci, co mnie oglądają, mają zajawkę na tą motoryzację jednak. I choćby to miało być E trzydzieści sześć, to uwierzcie mi, że na tej stronie je znajdziecie. Jak nie dzisiaj, to jutro albo za tydzień. Także serdecznie Was zapraszam, a my lecimy z rozkładaniem M cztery.
A tak pięknie miało być. Mówi wejdą, łapy wejdą, kurwa, pod spód.
Patera, co się dzieje?
Nie no, gdzie ty więcej powietrza chcesz tu dodmuchać i myślisz, że co, że to ci coś da?
A jak?
A opony nie rozsadzisz?
Jakie to są Micheliny, kur... Człowieku, to znosi siedem barów.
No, jak już przechodzimy do naszej M cztery, to chciałbym serdecznie Was zaprosić do subskrypcji mojego kanału, ponieważ w dalszym ciągu trzydzieści pięć tysięcy widzów minimum co film powraca do mnie i są to stali widzowie, ale nie subskrybują, więc subskrybujcie, bo w niedługim czasie nadchodzi do Was niespodzianka. Ale to głównie wszystko macie wcześniej na Instagramie, więc również Was tam zapraszam. Także hit the button, motherfuckers. Nie no, rozpierdala B M W, no. Połam!
Ja byłem są jak własną kieszeń!
Dobra, on se podnosi B M-eczkę, a my w tym czasie powiem Wam po skrócie, o co tu chodzi, tylko otworzę maseczkę. Mamy tak, pierwsze co nam się rzuca w oczy, no to na pewno to, że zderzaczek tutaj jest, brakuje kawałka. La-, lampa jest, y, też zepsuta, ale świeci, więc to jest plus, że ona świeci. Tak jakby wszystkie moduły są sprawne na sto procent w takim razie, więc wystarczy nam sama po prostu nowa lampa, nowa nakładka zderzaka, wiadomo, wszystkie jakieś plasticzki pod spód, y, z tym, że kratka na przykład środkowa nam się uratowała, która jest tutaj, lewa kratka również jest cała, mm, więc jakby dużo tutaj do roboty nie ma. Y, jakieś spryskiwacze, plastiki od zderzaka do spryskiwaczy, w sensie zaślepki spryskiwaczy, kamery, parktroniki, to wszystko w samochodzie jest, nic nam tutaj nie zginęło. No jeszcze oponka jest do kupienia, no bo wiadomo, dostała strzała, powietrza nie trzyma.
Bo zjebałeś.
Eee, także wstępnie to, co widzimy z wierzchu, to widzimy z wierzchu, a teraz jeszcze zostało ją teraz podnieść i zaraz zobaczymy, co jest od spodu. Już widzimy, że tutaj jakiś jeszcze aluminiowy wspornik, wzmocnienie bądź element strefy zgniotu jest wywalony w powietrze. No chłodnicę olejową mamy wiadomo nową, założyliśmy to, żeby samochód napełnić olejem i zobaczyć, czy na pewno nie ma tutaj Motorschaden, tak jak to było w opisie przy licytacjach tego auta. I następną rzeczą, którą również chciałbym Wam powiedzieć, to to, że ta chłodniczka na przykład tutaj jest uratowana. Ona w ogóle nie ma żadnych uszkodzeń ani nic z tych rzeczy, więc to jest plus, bo te chłodniczki, z tego co się orientuję, są dosyć drogie. Ona tu faktycznie lata może, gdzieś tam została jakoś delikatnie przetrącona, ale to jej nie szkodzi kompletnie nic z tego względu, że ona po prostu spełnia swoją funkcję w dalszym ciągu. Także zaczynamy naszą rozbiórkę od ściągnięcia kół, nadkoli i tylko jednych połówek, bo tutaj mamy również tą połówkę i tą połówkę, czyli jeden, dwa. No, także nadkole jedno, nadkole drugie, zderzak i zobaczymy, co się dzieje pod spodem tego auta.
Nadkola w emkach trzymają nam dyszki, trzeba się ich wszystkich pozbyć, jest ich tutaj parę, nie ma ich za dużo. Tu od spodu niestety już nie mamy co odkręcać, bo tu jest kaput, eee, więc wywalamy tą połóweczkę. Na szczęście tej nie trzeba, bo tu są kołki takie jednorazowe. One bardzo denerwujące są, bo potem trzeba coś dobierać ładnego, żeby to też wyglądało jak oryginał, no albo pójść zaku- kupić zaso za dychę franków jedną sztukę, no, no wierzcie.
Co ty chcesz?
Co mi, co mi ze śrubokrętem zrobiliście, że on taki wygięty jest?
Nie?
Bo, no ja nie wiem, on taki nie był.
Kto go r***wał?
Chciałbym zaznaczyć, a ja go nie używam praktycznie w ogóle, bo wygląda jak nowy.
No ja wywinął gdzieś tam, ja widziałem.
No to super macie.
A to są te amortyzatory, co się obcina i tam nic nie ma.
Tutaj?
No ten nabój, to chłop pokazał.
Nie no, w chińskich.
No ja jeszcze nie wyciągnąłem.
Ale odczep się od mojej strony i idź tam kręć swoją.
No ale to po co byś miał zakmienić?
Powietrzne rolki, kurwa, no wszystko będzie, kurwa.
Zobaczcie, to taki murz jest, że on przychodzi, skończy.
Jaki mu... Nie mów, nie mów przede wszystkim, bo jesteś moim niewolnikiem. Ty i on.
No.
No to taki niewolnik, że jeszcze przy...
Jesteście niewolnikami, nie mów.
Taki, taki niewolnik, że jeszcze drugiemu niewolnikowi przychodzi pomóc.
No.
Zderzaczek na ślizgach trzyma ósemeczka.
Ty, a tu ramkę całą się kurwa kupuje, czy całą rękę, czy to kurwa obudówka oddzielnie?
Chyba co... Znaczy jeśli obudowkę można kupić oddzielnie, no to...
Tą ramkę można kupić oddzielnie.
A nie ma w bagażniku kurwa w ogóle tej ramki?
Żadne. Jest ta ramka, ale jest pęknięta.
Gdzie? To co lakierowane to jest?
Kleić na silikon, naprawdę niewolnik jesteś.
Ale jak wkleić? Ona tu odpadła, nie jest połamana, tylko tu gdzieś pękła, podejrzewam.
Nie, jest, jest, w sensie ona jest cała, ona nie...
I, i trzeba ją, no to naprawić trzeba i pomalakierować. No jest czym kurwa problem?
No to obydwie nerki musisz polakierować, bo to nie jest piano black, bo to nie jest piano black.
No to już, o to, to obydwie malujemy już na sto procent.
Co, on już zejdzie, myślisz?
No i co, kabelki zostały.
Mhm. I to dużo kabelków. Hop. Hop, hop. No rwij, rwij go! Trzeba to jakoś teraz to ładnie przymocować, żeby, no właśnie, żeby nam to nie leciało. O, elegancko. Teraz nie będzie nam to ciekło. Przód mamy rozebrany. Fajne jest to, że ktoś ogólnie refle- yy, taśmę refleksyjną dał i to jak na to światłem świecimy, to się po prostu odblaskuje jak znaki drogowe na przykład. Więc to jest spoko. Także z frontu, no to widzicie, nadkola, dziesiątki, ósemeczki, lewo, prawo, pod gumką mamy parę trzydziestek, kabelki, spryskiwacze, zderzak wek. No od spodu jeszcze jakby była płyta podłogowa, no to też by parę dziesiątek od płyty podłogowej było. Yy, ale żeby już tak was bardziej nie zanudzać, to sobie tu wrzucimy szybkiego timelapsa. Yy, wykręcimy sobie te wszystkie elementy, co tu mamy. Do tej beleczki ogólnie potrzebne nam są trzynastki. Tam również pod spodem mamy trzynastki bodajże. Tak, tu też jest trzynastka. Więc żeby belkę karbonową wykręcić, to mamy cztery trzynastki. Tego nie ma. Tutaj później mamy trzydziestki albo trzynastki też. Nie, trzydziestki są zamek.
Więc tak naprawdę od belki też mamy tylko trzynastki. Tu, tu, również te, te, te i belki nie ma. I jeszcze zostają nam wtedy od wzmocnienia tutaj większe torksy, to są chyba czterdziestki piątki. Więc ja sobie to teraz wykręcam, żeby przód był goły. Wy to będziecie widzieć w timelapsie. Ostro.
Smażenie paszteta numer cztery, tym razem w mikrofalówce.
Dobra, M cztery skończona, więc jakby jeżeli chodzi o B M eczkę, to byłoby wszystko.
Tak, jeździ, no zapierdala już.
No. Uszkodzenie B M ki nie jest duże, więc nie wygląda to całkiem źle. Jest prosta wszędzie.
Nówka.
Wszystkie...
Nówka jest, kurwa, już jeździ, do złożenia.
No. Eee, jeżeli chodzi o uszkodzone części, no to nie ma ich za dużo, no bo to co? Chłodnica, parę plastików z wiatrakiem, belka, podłoga, zderzak i, i generalnie to wszystko. Trzeba dokupić tam jeszcze kawałek plastikowej podłogi i, i dwa takie narożniki idą. No i jedną kratkę, takie dwie kratki raczej tutaj z boku idą, to te je też trzeba dokupić.
Lampa jeszcze.
A, no lampa. No i sam zderzak, no ale to wiadomo raczej, chyba tego nie będziemy przecież zakładać.
No.
Beleczka karbonowa, no wiadomo, ona tam miała daleko akurat do strzała, ale mamy jedną kratkę, która jest cała. Wszystkie plastiki pod spód zderzaka mamy całe. Jakieś kawałki nadkola jeszcze nam przeżyły. Ten plasticzek, czyli kierownica powietrza u góry na nerki nam została. Lampa jedna jest cała sto procent, wzmocnienie jest całe. Także jeżeli chodzi o B M W, to chyba wszystko. Możecie dać w komentarzach na dole znać, co o niej myślicie. Mi się wydaje, że jest sztos, naprawdę. Plus, dajcie mi znać, bo naprawdę nie wiem, a nie chcę się tego sprawdzać, więc na odpowiedź liczę od Was. Czy tego wyszło mniej niż C S-ów? Mi się wydaje, że tak. A tobie?
Też mi się tak wydaje.
Czy mniej niż C S-ów tego wyszło, co?
No, C S-ów mówię, około trzech koła mi się wydaje. trzy i pół.
Tak dużo by ich wyszło też z drugiej strony?
No tak. No przy C S-y teraz to są seryjnie produkowane samochody.
Kto?
C S-y, B M-ki.
B M trzy C S.
Które? C S-y? Nie wiem, B M K, kurwa, wiecie, złom.
Była tylko jedna wersja, miałeś ósemkę, tak? One of siedem, one, one of osiem.
Tu macie, kurwa, Noela.
Tak, tą ósemkę, ósemkę,
Noel jest...
C, C, tak.
ósemkę.
Noel jest fanem, kurwa, B M W dzisiaj, jutro nie jest, kurwa.
A, to też jest standard, ale dobra. Powracając do M cztery, podebatowaliśmy trochę na jej temat, uszkodzeń nie ma za dużo. Jeżeli chodzi o tę chłodnicę, no to Tutaj macie po prostu dwa jakby uszczerbki na tej chłodnicy. To nie jest zbyt nic takiego strasznego, ale dajcie znać, co byście z tą chłodnicą zrobili, bo ona normalnie trzyma ciśnienie bezproblemowo, więc to nie jest nic złego. A teraz mamy następną chłodnicę, którą będzie widać z tej strony najlepiej. Zobaczcie, jak ona jest wygięta. I fakt faktem, jest ona tak wygięta, ale żaden szczebelek nie jest w ogóle pogięty, jeżeli chodzi nam o po prostu o te chłodzenie. Więc pytanie jest, czy próbować to wyprostować, czy się w to nie bawić i kupić już nową chłodnicę. Więc jakby też dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Mi się wydaje, że można spróbować to wyprostować. Jeżeli będzie działać, no to, to co za sens kupować drugą. No ale jeżeli wy zadecydujecie, zadecydujecie, żeby to kupić nowe, to kupimy nowe. Także co, podebatujcie w komentarzach. Ja jestem ciekaw waszego zdania na temat tego samochodu, bo wiem, że to już jest samochód jakby powiedzmy dla większości i naprawdę nie oszukujmy się, już w tych czasach dosyć sporo ludzi stać po prostu na takie auta jak M cztery, M trzy, tym bardziej, że to jest F-seria, która już kilka lat ma za sobą. One chyba szły od piętnastego, od czternastego roku, co?
No nie, no może być.
No to już zoba ile, zoba ile lat.
Nie pamiętam do kiedy były E.
Do dwu-, do dwudziestego były produkowane na pewno.
E były chyba koniec w dwunastym roku. E-seria.
E-seria.
E-seria w dwunastym, tak.
Koniec. No tak, ale zanim wyjdzie F-seria i później M K, to mija od M-ki też czasu trochę.
A M K... M K. Rok czasu. Od M-ki do M-ki mija rok czasu.
Nie, od M-ki do M-ki mija dwa lata, jak w Audi. W R S-ie od R S-a do R S-a mija dwa lata.
No jak? dwunasty, dwunasty, no to pod koniec, to czternastego to.
Tak? Ile produkcyjnie musi minąć czasu między M-ką a M-ką nową? Powiedzmy, jak wyszło E dziewięćdziesiąt dwa M trzy, a F osiemdziesiąt dwa M trzy.
Też dwa lata chyba jest.
Mi się też wydaje, że jest dwa lata.
Że dwa lata będzie różnica, no.
Bo jest, zobacz, ile M, zwykłych dwójek tych nowych jeździło, zanim wyszła M K. Od cholery czasu.
No, ale, ale co, golfów dwójek? Już nie produkują.
Kurwa no, golf dwójek. Dobra, kończymy ten odcinek, bo jest padaka. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie po prostu o tej M cztery. Jestem ciekaw. Subskrybujcie, lajkujcie, bo jest was na tyle dużo, że po prostu... Niby was jest dużo, niby ja to widzę, ale subskrypcje to tak wam powiem cienko. Ale jak będzie dziesięć koła, to wymyślimy coś ciekawego dla was, żeby każdy był zadowolony. Pozdro.
Wow, bigos nagrany!